Nie pożyczam kasy. Pod mikrofon.
Powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony z tej imprezy. Cieszę się, że coś takiego nastąpiło tutaj w Kaliszu. Cieszę się, że taka jednostka jak właśnie WORD uczestniczy w tym, wspólnie także z jednostką taką jak Szpital Wojewódzki.
Ja jestem bardzo wdzięczny fundacji, że dzisiaj przy tym inwencie, przy tej imprezie też mogliśmy trochę pokazać, trochę zaoferować tego, co daje szpital. No możemy edukować, no bo nic innego nie możemy. No leczymy w budynkach, natomiast tu edukowaliśmy. Były fantomy i dorosłych osób, i dzieci, gdzie można było się nauczyć pierwszej pomocy, obejrzeć karetkę, poziom cukru, BMI, porady dietetyka, ciśnienie krwi. Takie akcje powinny się odbywać częściej, ponieważ ta integracja i to jest wtedy inne spojrzenie zupełnie na szpital. Bardzo dobrze, że fundacja ucelowała akurat w oddział neonatologiczny, no bo to jest bardzo taki wrażliwy temat w kaliskim szpitalu.
Bardzo się cieszymy, że możemy uczestniczyć, że takich mamy wspaniałych gości, tak, pana Artura Barcisia czy pana Piotra Świerczewskiego. To są bardzo znane osoby. Cieszymy się, że są w Kaliszu, są z nami. Tak więc myślę, że impreza w miarę udana.
Czyli można przyjąć, że będzie to impreza cykliczna. Jeżeli tutaj wszystkim się podoba, a podoba się i zwiedzającym, i uczestnikom, możemy przyjąć, że będzie to impreza cykliczna.
Tak, bardzo na to liczę, nie ukrywam. Jeśli tylko będzie taka wola także Fundacji Pomaganie Jest Trendy i będziemy mogli wspólnie coś takiego organizować, jak najbardziej przykładam do tego rękę.
Pamiętam, pamiętam, tylko że jeszcze raz. Tak, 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 tak.
No, na razie taka wprawka, to jest pierwszy przejazd, więc o, piłka spadła.
Tak, trzeba pamiętać, a troszeczkę nie pokarał.
Tragedia. Bo nie wiedziałem, że tu mam skręcić, myślałem, że tu.
Niestety. Ja wiem, ty to pod publiczkę robisz, żeby coś się działo. Artur, świat artystów, więc on musi mieć po prostu tutaj taki suspens. Przejazd bardzo ładny. Myślę, że faktycznie tak odgaduję trochę, że pierwszy przejazd był pod publiczkę, żeby tam właśnie ten suspens był zachowany, ta piłeczka, żeby wypadła, żebyście Państwo rację. Już widzimy. Cały czas skupiony. I już jest na mecie.
Jest! Dlatego, że gwałtownie zahamowałem i dlatego mi piłeczka niestety spadła, czas mi się wydłużył, ale liczy się ten czas najlepszy.
Starczy. Dzięki.
Nie szarpać, nie agresywnie jakby startować, nie hamować agresywnie też, tylko trzeba jeździć płynnie i czym bardziej płynnie się jeździ, to wbrew pozorom jest szybciej.
To jest obniżanie przyczepności. To właśnie tutaj pokazał zarówno Artura, jak i Piotra. Wzorcowo, płynnie i do mety. I teraz co? Druga próba, czyli będziemy musieli się przenieść tam.
Skupiłem się maksymalnie, ale słupek uszkodziłem podobno jakiś.
Oj tam. Ja nic nie słyszałem.
A no, to jak pan nic nie słyszy.
Piotr Świerczewski jest sportowcem, gdzie tą rywalizację wyssał z mlekiem matki, tak to nazwę. I zawsze ten pazur gdzieś tam jest, tak?
Adrenalina jest, bo trzeba było postarać się, ale te poślizgi robią wrażenie. Ciekawy jestem, co by było, jakbym przy większej prędkości wpadł w taki poślizg. No i oczywiście tutaj, wiadomo, z lewej i prawej strony mam po 20 metrów jakby dużej przestrzeni, że mogę walczyć z tym samochodem.
Fantastyczne, fantastyczne, no po prostu wygrać ze sportowcem.
Wygrał pan, no proszę.
No, na to wygląda. Troszeczkę było na początku, jak pierwszy raz tak zarzuciło to i tutaj za drugim razem chyba to mnie tak porządnie zarzuciło, także w ogóle przeleciałem dosyć mocno.
No widzisz.
No ale wiem, że to jest tylko na ćwiczenie, natomiast bardzo się przydaje, bo to doświadczenie już znam. Jeżeli wpadnę w poślizg, to trochę będę wiedział, co robić, szczególnie jak się ma tak znakomitego instruktora. Dlatego zachęcam wszystkich moich kolegów, żeby też tak robili, bo po prostu to przyciąga ludzi, przyciąga sponsorów, a jest tak wiele ludzi, którym trzeba pomóc i na przykład takiemu szpitalowi.
Oczywiście. Panie Arturze, a jeszcze jak wrażenia? Niech mi pan powie z tych tutaj właśnie konkurencji, które przed chwilą były przeprowadzone.
<laughs> Ja bardzo lubię jeździć samochodem, bardzo lubię i tego rodzaju doświadczeń na co dzień nie spotykam. Znaczy nie jeżdżę z jakimś tam piłeczką na karoserii, ani też nie jeżdżę, nie wchodzę w kontrolowane poślizgi, ale tym bardziej warto coś takiego przećwiczyć, bo nigdy nie wiadomo, co się zdarzy na przykład w tak zwanej naturze.
Oczywiście. Oczywiście.
Szpital w Kaliszu! Szpital w Kaliszu jest zwycięzcą, a tutaj wielkie podziękowania dla uczestników naszego dzisiejszego rajdu.
I właśnie my, jako ludzie ze świata sportu, a inni aktorzy, przede mną był Artur Barciś, wspomagamy takie inicjatywy, wspomagamy tych, którzy nie mogą sobie sami pomóc.
Dzieciaki są bardzo małe, to są to noworodki ze szpitala. Kto im ma pomóc? Kto ma podejmować taką inicjatywę właśnie pomocy? Myślę, że to jest bardzo dobra rzecz, że przyjeżdżamy, że pokazujemy się, że poprzez właśnie takie imprezy jak tutaj, jazda na torze, dla nas to jest też świetna zabawa, a z drugiej strony jest to pokazanie, że jesteśmy otwarci, że mamy otwarte serca na takie problemy i chcemy wspomagać i właśnie dlatego przez zaproszenie Fundacji Pomaganie Jest Trendy jestem dzisiaj tutaj w Kaliszu, Artur Barciś również ze mną.
Są osoby, które chcą pomagać, wiedzą, że pomaganie jest trendy.